Witajcie. Dzisiaj tematyka, jakby to powiedzieć, wprowadzenie do wyprawy górskiej bądź jakiegoś tam tripa. Jak przygotować się do takiej wyprawy, żebyśmy w miarę mieli komfort bezpieczeństwa i tym podobne rzeczy. To zaczniemy od tego, że zanim gdzieś się wybierzemy, należy sprawdzić teren, do którego się wybieramy, czyli jaka jest tam fauna, jaka flora, co może, co możemy tam zjeść ewentualnie lub co może zjeść nas. Bo to jest bardzo istotne, bo zdarzają się miejsca, w których trafimy na małego niedźwiadka, co za małym niedźwiadkiem idzie, jest większy niedźwiadek, jakieś stado wilków, inne rzeczy. No ostatnio mało takich przypadków jest, żeby coś zżarło człowieka na szlaku. Ale do czego zmierzam? Zanim wyruszymy, to fajnie jest poinformować kogoś, że wyruszamy na przykład w góry wyższe. Dlaczego? Bo ktoś wie, że nam coś może się przytrafić. No wiadomo, że na sto osób, które pójdą w góry, jednej się może coś przytrafić, nie więcej. No to zależy, jak mamy pecha życiowego, to jak tylko wysiądziemy z autobusu, to się połamiemy, tak? Ale do czego zmierzam? Jest taka kultura stara na szlaku, że jak się idzie, to się mówi dzień dobry, macha się ręką, cokolwiek i ta druga osoba odwzajemnia. Dlaczego? Bo w tym momencie, jeśli wam się coś stanie, można to przekazać dalej. Czyli widziałeś takiego y, Kowalskiego ubrany na czerwono, taki czerwony kapturek, metr pięćdziesiąt y, cięty? No widziałem. Szedł tam i tam. Aha. No to w tym momencie grupa ratunkowa może próbować was znaleźć. Nie, prze, nie przeliczajcie sił nad zamiary, czyli wiecie, że jesteście słabsi fizycznie, to nie atakujecie ośmiotysięcznika w cudzysłowie, bo nie jesteście w stanie po prostu tego fizycznie ugryźć. Szkoda własnego zdrowia i życia. Jak można przygotować się jeszcze dodatkowo do takiej wyprawy? Na pewno powinniśmy mieć urządzenie, które pozwoli nam nadać w razie czego sygnał ratunkowy. Czyli nie idziemy ze smartfonem i nie łapiemy Pokemonów po lesie, tylko ten smartfon czy inny telefonik leży sobie w plecaku, jak będzie potrzebny, z niego korzystamy. W tym momencie możecie nadać S O S. Są takie aplikacje tatrzańska i w innych górach, na przykład w Czechach, bardzo dobrze funkcjonuje aplikacja, w której możecie szybko wcisnąć przycisk S O S i przez G P S a podaje w, w miarę dokładnie waszą ostatnią pozycję. Czyli jak coś wam się stanie, wciskacie sobie przycisk i dziękuję, ktoś wam raczej powinien pomóc. Na takie wyjście powinniście w plecaku posiadać dużą ilość wody, ale też nie za dużą, bo wiadomo, że jak ktoś weźmie baniak pięciolitrowy wody, no to to jednak swoje waży, dużo miejsca zajmuje i po prostu nie ma to sensu. Można zabrać tabletki do uzdatniania wody, coś tam, rurki filtracyjne, indywidualne, żeby można było po prostu, jakby to powiedzieć, odfiltrować sobie wodę. Powinniśmy posiadać jakieś zapasowe światło, bo to może się Wam przydać, może Wam uratować po prostu życie. Staramy się nie opuszczać szlaków, staramy się, żeby mapa była aktualna, nie z lat osiemdziesiątych, bo wtedy wychodzą różne dziwne sytuacje, ale to o tym już mówiłem w innym filmie. Tam szakal będzie krzyczał, że mapa z lat dziewięćdziesiątych, ale to dobra. Pominiemy ten fakt, ale z siedmiu kilometrów robi się czterdzieści, jest to niemiłe. Dalej. Powinniśmy mieć podstawowy jakiś posiłek ze sobą, jak wyruszamy. Większość z Was zawsze ma jakieś jedzonko przy sobie. I musicie myśleć, jak idziecie z grupą za wszystkich. Bo jeden nie weźmie tego, drugi nie weźmie tamtego. Nie chcecie nosić ze sobą śpiworu, bo uważacie, że sytuacja nie będzie tego wymagała. Weźcie ze sobą folię N R C. Jak się coś popsuje, ta folia waży kilka gram, ale możecie się w nią owinąć i do rana y, przebytujecie, żeby po prostu uzyskać jakąś ewentualną pomoc, jakby się coś popsuło. Musicie sprawdzać bardzo dokładnie szlaki, bo stare szlaki już dawno nie istnieją. Nowe są wytyczane, tam odpowiednie organy się tym zajmują, starają się odświeżać te szlaki. I przede wszystkim prognoza pogody. Jak przygotować się do takiego wyjścia? Powinniśmy mieć po prostu ubranie przygotowane na tak zwaną cebulę. W plecaku powinny się znajdować zapasowe skarpety i coś deszczochronnego. Na chwilę obecną tyle z takiego przygotowania do tripu. A, rozchodzone buty. Nie zabierajcie nowych butów w góry, bo to tylko wam utrudni życie. Niektórzy ludzie są bardzo podatni na ból i w tym momencie idąc, kurwa, sto metrów z rozwaloną piętą będzie dla niego katorga jakby przed sto kilometrów. Wiadomo, że są takie zajoby, że za-, ściśnie zęby i przejdzie wam sto kilometrów, ale to zazwyczaj nie jesteście to wy. Dlatego na chwilę obecną wydaje mi się, że ten temat byłby takim wstępem, jak do tego się przygotować. Tam w-, jeszcze podlinkuję wam te właśnie aplikacje w góry. I jeszcze można zabrać zapasowy powerbank, żeby w razie czego, jak się ma latarkę na te duże, e, baterie, to w tym momencie, jak się latarka skończy, można rozdupić takiego powerbanka, przełożyć i będzie działało. To by było na tyle, trzymajcie się.